Dzień dobry, dzisiaj chciałem pokazać na przykładzie e, sposób zastosowania takiego kontrolera L E D, jak mi się to udało zrobić. To jest Miboxer Mi-light Dualwhite L E D Controller. No to jest numer, to jest numer i wszystkie te informacje, jakie e, są dostępne na opakowaniu. Tutaj mamy wejście dwanaście woltów, możliwości albo przez gniazdo takie D C, albo wpuścić kabelki wkręcane, tak jak tutaj z tej strony. Tutaj mamy output i to jest C W. To jest akurat w tym to jest, bo to jest dual white, do taśmy dual white. C W to jest cold white, czyli zimny biały, warm white, czyli ciepły biały, no i zasilanie. I tutaj są trzy kabelki wypuszczone z tego i mamy, one są przylutowane do taśmy. Jest to przymocowane do takiego panelu LEDowego, który zrobiłem sobie na podstawie e, filmu D I Y Perks. Koleś tam robi bardzo ciekawe projekty, które mogą za kogoś zainteresować. No i mnie właśnie zainteresował taki projekt panelu L E D. On to, to jest tako dodatkowe źródło światła, w sensie jako sztuczne okno. Coś takiego to tam jest napisane. No i to jest to, to jest ze starego laptopa yy, ekran wyciągnięty. To są folie rozpraszające pleksji, taka cieniutka pleksji z kropeczkami, które roz-, rozpraszają to światło. No i jest też taka soczewka w formie e, cieniutkiego kawałka. No, układa się i świeci dookoła. No jest, to jest zbudowane na płycie, tam jest yy, sklejka pół centymetra. Dookoła tutaj jest centymetrowa deseczka. Yy, przyklejone naokoło ten taśma multi-white, która świeci yy, tymi kolorami takimi od ciepłego białego do, do zimnego białego. Jest ten kontroler przyklejony na taśmę dwustronną. I tutaj taki uchwyt, żeby można było łatwiej mocowanie telefonu. I do tego jest, to jest, to jest oklejone taką okleiną do drewna. Czarna okleina do drewna. No i to jest przykręcone od środka. Tutaj są dwa wkręty.
Może tak. O. Tutaj są dwa wkręty. Tutaj jest przyklejone jeszcze taśmą przy, przylepną. No, mogłoby to być trochę lepiej zrobione, ale ma działać w zasadzie. No i do tego zrobiłem sobie jeszcze taki adapter. Tu jest wejście na U S B. Wejście U S B. Tu jest przetwornica, która podwyższa z pięciu na dwanaście woltów. No i to się to jest wtyczka, wkłada się to w to. I to działa. No i steruje się tym za pomocą takiego pilota. Pilot nie jest dołączony do tego. To jest też Mi-light. Ma cztery kanały. Jest kanał pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Główne sterowanie i tu jest lisek napisany. Lisek to jest to jest lisek. To też jest sterownik, tylko że to jest na dwieście trzydzieści woltów. To są jego parametry. To jest Miboxer A C triac R F plus Push Dimmer. Czyli można, tak, tutaj jest schemat podłączenia, jak to podłączyć, to jest wejście, tu jest wyjście. E, widzimy, że wyjście ma dwieście czterdzieści woltów, wejście dwieście czterdzieści, no czyli do gniazdka, zwykłego gniazdka. No i tu jest wyjście na, na lampkę. Tak naprawdę lisek to jest taka lampka. To, to jest lisek i tak on wygląda, tak to wygląda. Dobra, tutaj mamy liska, tutaj mamy panel LEDowy. E, lisek jest włączany włącznikiem tam z tyłu, który idzie tam gdzieś głęboko wchodzi, bo tutaj w rogu jest gniazdko. Więc żeby włączyć liska, trzeba było sięgać tam głęboko, wyciągać to, włączać i tak dalej. Dlatego został zmieniony na ten Miboxer, odbiornik. No i mamy do tego ten pilot, tutaj mamy cztery możliwe kanały do zaprogramowania, mamy zaprogramowane tylko te dwa. No i sterujemy pojedynczo albo panelem, albo liskiem. Można włączać i wyłączać pojedyncze. Dodatkowo panel LEDowy można jeszcze ściemniać i rozjaśniać. Lisek takiej funkcji nie ma, ale to kwestia żarówki. Gdyby była żarówka inna, to też by można było regulować mocą, że jasnością świecenia. No albo tym, to jest główny włącznik i wyłącznik do obydwu w tym przypadku odbiorników, czyli i panel LEDowy i liska można sterować tym jednym guzikiem, włączać lub wyłączyć. Czyli gdyby były dwa takie panele LEDowe, no to one by się w tym momencie zapaliły obydwa albo wyłączyły. Gdyby były jeszcze dwa dodatkowe, no to wszystkie cztery by się włączyły.
Albo wyłączyły, albo po kolei można byłoby załączać i wyłączać wszystkie cztery te odbiorniki. No i zasięg tego to jest, nie wiem, ciężko stwierdzić, bo w pokoju dwadzieścia pięć metrów kwadratowych z każdego miejsca łapie, więc nieważne gdzie bym stał, to jak go włączę, to się uruchomi, więc z tym to nie ma problemu. No. Więc to taki też za pomocą tego można sterować. Dlatego tu jest lisek napisany. No. Co my tu jeszcze mamy? A, no i ten na U S B, który działa z powerbanku. Można to podpiąć do powerbanku. Można to podpiąć do powerbanku. Tu nam się zapaliła lampka, kontrolka, że to już działa. No i teraz właśnie sterując. No tutaj lepiej widać temperaturę, że jak się zmienia temperatura barwowa. Z zimnego w ciepłe przechodzi. No i moc oczywiście też jest regulowana. I ten panel będzie docelowo wisiał tutaj nad, będzie doświetlał. Gdzieś o. To sobie tutaj ustawię i będę mógł włączać, wyłączać. Jak będzie za ciemno, to sobie włączę. No i co jeszcze? Aha, ta taśma jak wygląda. Taśma L E D to jest takie coś. To znaczy to jest dużo większe, bo tam jest metr tej taśmy. Ale to wygląda tak, że ono ma tutaj dwa rodzaje tych. Ma ciepłe i zimne światło, ciepłą i zimną diodę. Tutaj podłączenie. Można tym sterować. Ona jest na dwanaście woltów. Sobie ustawimy. Niech będzie. Albo biały, zimny, albo biały, zimny, albo ten ciepły, albo oba naraz.
A ile pobiera ten, to zaraz sprawdzimy, ile pobiera. Teraz już od pewnego czasu sprawdzam. Yy, ustawimy sobie, bo to jest na pięć woltów, no to tam niech będzie te pięć woltów. Ile ten panel pobiera? No to jak sobie to weźmiemy, włożymy tutaj do naszego zasilacza i uruchomimy go. No dobra, czyli jak on pobiera dziewięćset miliamperów, no to powiedzmy no, około ampera, czyli jak ten powerbank ma osiem tysięcy miliamperów, no to na teoretycznie około ośmiu godzin powinien, powinien świecić przy pełnej mocy. Przy pełnej mocy powinien świecić około ośmiu godzin non-stop z powerbanku, gdyby był naładowany. No, dziękuję wszystkim za uwagę. Tak jak mówię, to można, do tego można podpiąć praktycznie każdą lampkę taką, która stoi wolno stojąca, żeby z nią sterować takim pilotem. Znaczy, to jest tylko do tego, do tej taśmy Dualwhite. Ona nie będzie działała, ten, ten, ten konkretny nie będzie działał z taśmą R G B, bo tam ma inne sterowniki i tak dalej, więc to działa tylko z tą taśmą multi-white, czyli taką, że ma i ciepłą, i białą barwę. Więc to jest tylko do tego. To praktycznie z każdą lampką można sterować. Tutaj jeszcze dodatkowe są, do tego można, na tym pilocie można zaprogramować cztery różne odbiorniki. No i tak jak pokazywałem, sterować każdym po kolei albo wszystkimi naraz. Jakbym miał dwa takie panele, to mógłbym każdym po kolei na przykład sterować, że ten, ten pierwszy miałby cieplejszą barwę albo mocniejszą siłę świecenia, ten drugi mógłby być trochę słabszy, jako kontra na przykład, czy coś do oświetlenia z, z drugiego planu. No więc jakby dziękuję za uwagę. To tyle. Do widzenia.